Cześć, witam serdecznie, z tej strony Konti i zapraszam na kolejny unboxing na moim kanale. Dzisiaj dotarł do mnie po wielkich perypetiach, bo po ponad 3-tygodniowym opóźnieniu poprzez cła i sprawy z tym związane Retro Fighters Defender Blue, bezprzewodowy padzik do pierwszych trzech playaków, do PS Classic, do Switcha i do PC-ta. Przynajmniej tak było napisane na stronie, że z tymi sprzętami ten padzik działa. Ostatnio pogrywałem trochę w Breath of Fire trójkę i jeszcze trochę gierek na pierwszego playa na mnie czeka, dlatego stwierdziłem, że nabędę sobie owy produkt, bo widziałem w internecie naprawdę mega dużo pozytywnych informacji na temat tego pada. I co jest fajne, no jest on bezprzewodowy, tak jak już chyba wspomniałem. Co jest w środku? Wypadający kawałek jakiegoś plastiko papierka. No i on ma właśnie dwa adapterki, stąd tak dużo sprzętów jest on w stanie obsłużyć, bo ma taki klasyczny adapter właśnie do pierwszych dwóch PS-ów. No i dongielek USB, który właśnie umożliwia połączenie pada z komputerem, ze Switchem i z PS3. Gdzie tu się otwiera? Tu jest jakieś coś otwierane kolejne z drugiej strony, a to mi tu odpadło kawałeczek tutaj. O, to, czyli to pewnie można sobie tu chwycić, tylko co można z tym zrobić? Nie wiem. Ja jestem słaby, jeżeli chodzi o unboxingi i o otwieranie pudełek różnego rodzaju, co zresztą pewnie już niejednokrotnie mogliście zobaczyć. Uwaga, idziemy. Tyk, tu mamy padzika. Tu jest jakieś małe tajemnicze pudełeczko, pewnie z odbiornikami albo z kablem. Nie, kabel jest w środku. Kabelek jest w środku do ładowania. Pytanie, czy pad jest naładowany. Tu jest, widzę, USB-C do USB-A. Ok. Wpadające pudełko, nic się nie dzieje. Tu mamy jakąś Quick Start Instruction Manual, jakaś taka instrukcja, jak to ogarnąć. O, setup do PS Classic. Opisane przyciski, wszystko. Tutaj jeszcze jest możliwość też chyba mapowania z tego, co widzę, jakieś turbo set, turbo clear, więc tu pewnie można do kompa, przypuszczam, i do PS Classica i ewentualnie może do Switcha, chociaż Switch chyba za bardzo nie ma możliwości mapowania. O, PS1, 2, 3, PS Classic, PC and Switch, czyli to, o czym wspomniałem, czyli nie kłamali instrukcji. Tu mam jeszcze jakieś please charge for a minimum of 2 hours before using for first time. O, czyli jednak trzeba podładować. Jest taka informacja, że na pewno będzie go trzeba podładować, więc pewnie sobie go dzisiaj za bardzo nie przetestuję, bo od razu go pewnie podepnę do ładowania.
No a może zaczniemy od małego pudełeczka, czyli pewnie dongielki tu będą, gdzie tu jest otwieranko z tej strony, tak poziomo, czy też pionowo bardziej. Ok, staram się coś widzieć, nie dość, że to światło jest średnie, to jeszcze tutaj telefon mi zasłania widoczność. Dobra, są faktycznie, jak widzicie, dwa dongle osobno zapakowane. O, tu już mi USB wychodzi. A, to jest taki długi. O, to już mi się podoba, bo jak jest długi, fajny dongielek na USB, to mi się podoba. Z logiem Retro Fighters. Taki fajny, chropowaty. Kolorystyka pierwszego klasycznego szaraczka. Więc spoko. O, mi się wydaje, że tu jest lekko dziubnięte. To nie wiem, czy to będzie miało wpływ. Nie wiem, czy tu ostrość mi złapie, czy nie. Czy to będzie miało wpływ na działanie? Może jak dodam sam palec. No, halo, ostrość. Chyba nie chce się złapać. No, pewnie przez to światło. No nieważne. Coś tu jest takie dziubnięte, mam nadzieję, że to nie będzie miało wpływu na działanie. No i dongiel PS Classic, czy też, znaczy no, PS1, 2. Odbiornik też w kolorze niebieskim, tak jak padzik. Z logiem Retro Fighters do góry nogami. O, tutaj jakoś widać teraz. No i tu mamy klasyczne złącze do PS1 2 i Retro Fighters Defender Wireless. Tak więc będę testował na pewno. Tutaj jest diodka, jak jest sygnał z tego, co widziałem po zdjęciach, więc jak jest połączone i jest sygnał, jest połączenie z odbiornikiem, to to będzie mrugało. No to myślę, że to jest tak naprawdę tyle tutaj, no bo chciałem sobie od razu tu podłączyć i naładować, i znaczy no i przetestować w trakcie gry, aczkolwiek no tak, to jest tyle, no nie pokazałem pada. Aczkolwiek trzeba będzie podładować, nie? Retro Fighters Defender Wireless Gamepad designed in the USA. Wziąłem kolor niebieski, bo stwierdziłem, że po pierwsze lubię niebieski, a po drugie nie mam żadnego pada w kolorze niebieskim. Były do wyboru czarny, szary, chyba zielony, czerwony, niebieski. I postanowiłem wziąć niebieski, sobie taki przezroczysty. Tak więc, no jest to układ wiadomo, no PS-owy, więc nie ma co tutaj kombinować. D-pad wygląda całkiem spoko. A i z tym światłem to będzie kijowa jakość. No i przyciski. Także wszystko tutaj jest. Triggery, bumperki z tyłu. Dodatkowo są tu jakieś przyciski do czegoś, nie wiem, do parowania pewnie. Wejście USB-C do ładowania. No i nie wiem, może do mapowania coś. To musiałem zobaczyć w instrukcji, co jest do czego. Także no tak mniej więcej wygląda ten padzik. Będę go testował. Tutaj wam jeszcze pokażę on do kamerki. Trochę lepsza jakość, tylko że no niestety no, światło nie pomaga. I będziemy testować, sprawdzać. Jeżeli się uda, będzie działało tak jak należy, to na pewno czeka mnie jeszcze Breath of Fire 4.
Na PSX-a, Breath of Fire 5 na PS2, jeszcze chciałem sobie Medievila ograć na PSX-ie, no i pewnie jakieś inne gry by się znalazły, do których wykorzystam tego pada, mam nadzieję, że czasu starczy przede wszystkim na ogrywanie tych gier. No i przede wszystkim też do PC on ma działać, więc no, niewykluczone, że może będzie się mi na przykład na nim wygodniej grało w co po niektóre gry ze względu na jego D-pada, nie? Bo w niektóre gry zdecydowanie przyjemniej mi się gra na D-padzie osobiście niż na analogu, tak więc niewykluczone, można nawet i do Switcha będę go używał, kto wie. Także dajcie znać, czy słyszeliście o tej firmie, o tych padach. Tworzą też, ta ekipa tworzy też pady do innych konsol, do N64, do chyba GameCube'a też mają, do Segi jakieś tam, albo nawet do kilku, więc ogólnie na stronie możecie sobie zerknąć, co tam ciekawego robią, może was coś zainteresuje. Dodam tylko, że nie jest to w żadnym wypadku jakiś materiał sponsorowany, ani z tych rzeczy, żeby mnie tu zaraz z widłami nie zaczęli wszyscy gonić. Po prostu znalazłem tego pada i długo się zastanawiałem, czy by go sobie nie nabyć, ze względu właśnie na to, że ostatnio pogrywam trochę właśnie na PSX-ie. Znaczy no teraz mam przerwę po skończeniu Bofa trójki, ale wrócę na pewno do Bofa czwórki, więc no wyczekujcie. Jeżeli czekacie, to wyczekujcie, jeżeli nie, no to może przy czymś innym się zobaczymy. No i ogólnie zapraszam na streamy, na kolejne filmy, które się pojawią, nie tylko z unboxingów, nie tylko z Pokemonów, ale i inne. Zapraszam na serię z Titan Questa, także jeżeli macie ochotę, zostawcie suba, łapę, dzwonek, inne tam pierdółki, możecie wesprzeć kanał, jeżeli uważacie, że to, co robię, ma sens. No i zapraszam na media społecznościowe, na serwer na Discordzie. Wszystkie linki będziecie mieć w opisie filmu. Także trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.